Witam, witam. Dzisiaj zagramy sobie w grę Snake.io. Na pewno ją znacie. Jesteśmy takim wężem i musimy zbijać innych poprzez... No po prostu oni muszą wlecieć w nasz ogon. Oglądamy reklamę i będziemy wtedy duzi i zaczniemy mocniej, mocniej zaczniemy. Zaraz się widzimy. Reklama oglądnięta. O, ale zaczynamy z boostem. <laughs> No i takiego boosta to ja lubię. Możemy sobie przenikać. Oni mogą nas wlatywać. To jest super boost. Ho, ten boost jest zbyt dobry. Mamy już 1000 na początek. Nam się jeszcze nie skończył, chociaż już się kończy. No ale i tak mamy dużo punktów. Boost nam się skończył. Ale wyciągnęliśmy z niego... <laughs> Złapałem ich. Ale wyciągnęliśmy z tego boosta no 1000 punktów. Teraz złapaliśmy takiego gościa i pewnie niedługo go zjemy. Bo w ogóle jestem największy. O, i mamy go. 1300 punktów. Nie ma jeszcze 300, teraz jest 1300. Złapaliśmy. No, tego też zabiliśmy. Tego też. Nie jestem taki słaby w tą grę. No, dopiero w sumie zainstalowałem ją ostatnio. Parę dni temu. No i mówię, a fajna gierka, można zrobić z niej odcinek. No i teraz, jak widzicie, to sobie w nią gramy. No i kolejnego gościa zabijamy. My jesteśmy już bardzo dłudzy. Mój rekord. Teraz dam wam zagadkę. Zgadnijcie, jaki mój rekord. Przed chwilą było to widać w ekranie głównym. Jaki jest mój rekord, zobaczcie. I piszcie w komentarzach. Ja do dobrych odpowiedzi będę dawać serduszko do dobrych. No teraz skupiamy się na grze, żeby kogoś zniszczyć. No i go mamy. Taki mały nas zabił. Nie widzieliście tego, powtórka. Jakby nic się nie stało, powtórka. Dobrze nam idzie. Super gramy. Nie ma co. Jest dobrze. Nikogo obok nas nie ma, na razie za blisko. Tutaj jakiś jest. Tego sobie zjemy. I mamy. Tego też. No super, super. Idzie nam super. Nic się nie stało.
Tego złapaliśmy, zabiliśmy. Super jest. Tego też zbiliśmy. Ale tu są strasznie małe osoby. A my jesteśmy duzi. XD tu jakiś jest, tak się nazywa. Zjedzmy go. Jesteś zamknięty, gościu. Już nic nie zrobi, zamknięty jest. Nie zjedliśmy XD. Jest to jakiś amongusik. Jego też mamy. Tutaj ktoś kogoś zabił, a my sobie jego zjemy. Nie, powtórka, nic tu nie było. Tu nic się nie wydarzyło. Wszystko jest dobrze. Świetnie nam idzie. Tak jak już mówiłem przed chwilą. Złapmy sobie kogoś. O, punkciki sobie leżą na dole. Super jest. <coughs> Świetnie nam idzie. Mamy kolejnego. Tutaj mamy kolejne punkciki. No świetnie. O, ciebie też mamy. No i go zamknęliśmy. Zanim on już stąd on nie wyjdzie. O, tutaj też są darmowe punkciki od kogoś, bo w nas wszedł. Nie wiem po co. Kolejnego wyeliminowaliśmy. Nie, nie, nie źle. Dobrze jest. No nie. To są najgorsze osoby. To są najgorsze osoby. Ale oglądam reklamę i do was wrócę. Oglądałem reklamę i gramy jeszcze raz. Mam już 5000 punktów. Dlaczego on przez nas przeszedł? Nie wiem, tu są <laughs> takie dziwne trochę. Mamy go. No dlaczego on przez nas przełazi? Jakbyśmy byli, no nie wiem, jacy. Ale on jest dosyć duży, nawet dobrze, że go złapaliśmy. Duży, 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 dobrze. O, mamy go. Tutaj też coś jest, tutaj też coś jest. Jemy sobie to. O, duże skupisko tych punktów. Już mam prawie 6000, niewiele brakuje. Ty gościu, dlaczego tu leciałeś? Mamy 6000. Jak mamy 7, to kończę ten odcinek, jak będziemy mieli 7. Dlaczego oni we mnie wchodzą? Nie rozumiem ich gry, chyba że gram z jakimiś botami. Dobrze, mamy go. Muszę go uwięzić i nie żyje.
A, uciekł nam, uciekł nam. Ha, zginął. Już mam prawie 7000. 7000 i kończymy odcinek. O, dużo punktów. Dobra, mamy go. On sobie zginie tutaj. Co się stało? Zbagowałem się. I ostatnie punkty. I mamy 7000. Do zobaczenia. A to tyle w tym odcinku. Nie da się tego wyłączyć. No. A, jednak jeszcze gramy, bo nie da się wyłączyć. <laughs> A to... Aj, znowu nie da się wyłączyć. Ale to mnie denerwuje. Dobra, teraz się da wyłączyć. Do zobaczenia.